To, na co patrzysz, to jedna z najbardziej imponujących i użytecznych maszyn na świecie. Ten gigantyczny sprzęt to tarcza drążąca tunel, czyli Tunnel Boring Machine, a w Polsce nazywana kretem i jest dziś podstawowym sposobem budowy dużych tuneli. Maszyny te zostały zaprojektowane do wiercenia w różnych rodzajach gruntu, nawet w najtwardszej skale, co czyni je niezwykle przydatnymi w największych projektach budowlanych. Tarcze kreta są używane na całym świecie do budowy tuneli metra, przejazdów drogowych, systemów kanalizacyjnych i innych dużych podziemnych inwestycji. Zanim wynaleziono te maszyny, drążenie tuneli było wolniejsze i znacznie bardziej niebezpieczne. Te maszyny całkowicie zmieniły proces. Budowa tuneli stała się szybsza, bezpieczniejsza i dużo bardziej precyzyjna. Kret składa się z kilku kluczowych elementów. Z przodu znajduje się głowica skrawająca wyposażona w ostre noże tarczowe, które kruszą grunt i skały podczas posuwania się do przodu, napędzane przez silniki hydrauliczne lub elektryczne. Bezpośrednio za nią znajduje się system prowadzenia, który utrzymuje maszynę na zaplanowanym torze, zapewniając precyzję drążenia. Maszyna posiada również system transportowy, który na bieżąco usuwa urobek z tunelu. TBM-y oferują ogromne korzyści: szybszą budowę, mniejsze zakłócenia na powierzchni dla ruchu drogowego i budynku oraz większe bezpieczeństwo dla pracowników. Maszyn w pełni nie wydobywa się po skończonej pracy, tylko zakopuje pod tunelem. To bardziej opłacalne, ale opowiem o tym w innym materiale, bo to dłuższy temat. Jeśli chcesz więcej, kliknij obserwuj, bo to motywuje do dalszego wypuszczania filmików. Jeśli chcesz, to kliknij też polubienie i napisz komentarz, jakie maszyny chcesz jeszcze zobaczyć na tym kanale. Przypominam, że trwa zbiórka na eksponat do Muzeum Maszyn Budowlanych, więc jak masz chęć, to dorzuć dyszkę.